dwudziestego siódmego kwietnia to dzień, który nie wybacza pośpiechu. Warto zwolnić, zanim wszystko wymknie się spod kontroli. Nocą zrobi się nerwowo, jakby coś w powietrzu prowokowało do kłótni i starych wybuchów. W ciągu dnia trudno będzie o spokój, napięcie będzie rosło nawet bez wyraźnego powodu. Małe sprawy mogą nagle stać się wielkimi problemami. Będziemy drażliwi, nieprzewidywalni, a emocje trudne do opanowania. Wieczorem przyjdzie nów, ale sprawi, że zamiast ulgi poczujemy ciężar wszystkiego, co się wcześniej nagromadziło. Film o nowiu osobny zapraszam. A teraz przejdziemy do aspektu dnia, a jest to opozycja Marsa w Lwie do Plutona w Wodniku, która uściśli się o trzeciej zero cztery dwudziestego siódmego kwietnia. Ona wzmaga napięcia między indywidualnością a wolnością, a potrzebą dominacji i uznania, prowadząc do konfliktów, ale też do głębokich zmian. Z jednej strony mamy zdecydowanie dumę i walkę o swoje wartości, a z drugiej destabilizację przestarzałych struktur, zmuszającą do rewolucyjnych kroków. Ci, którzy, którzy potrafią wykorzystać tę moc, wyzwolą się z ograniczeń i zrealizują jakąś śmiałą wizję. Jednak nieuniknione są też gwałtowne spory, zwłaszcza tam, gdzie władza spotyka się z buntem przeciw kontroli. Opozycja Marsa i Plutona w horoskopie urodzeniowym wskazuje na silne napięcie między wolą działania a głęboką potrzebą kontroli i transformacji. Może przejawiać się jako skłonność do intensywnych konfliktów, walki o władzę lub trudności z po-, z panowaniem nad własną energią i emocjami. Taki aspekt wymaga świadomej pracy nad konstruktywnym wyrażaniem siły oraz przekształcaniem destrukcyjnych impulsów w twórczą moc.